Jaho! Isayuki z tej strony, witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam Was od razu do kolejnego odcinka w serii Zagrajmy w Demon Slayer Kimetsu no Yaiba Hinokami Keppuutan Hinokami Chronicles. Długie te tytuły, jeżeli chcemy we wszystkich językach opowiedzieć, co? Ho, ho. Tak czy inaczej. Dzisiaj przypuszczam, że będzie odcinek bardziej z obejrzenia fragmentów. Nie, raczej nie zaczniemy kolejnego chapteru, więc mam nadzieję, że wyjdzie więcej niż 15 minut tutaj. Także mam do pokazania Wam tutaj dwa fragmenty. Dodatkowo porobimy sobie te rzeczy też. Dobra, pokażę Wam te dwa, które no jeszcze raczej nie mieliście szansy zobaczyć, jeżeli się nie mylę. Tak przypuszczam. Tak przypuszczam, że to te.
鼓の鬼と対峙した時、彼からは深い憎しみの匂いがした。けれど同時に。
Te fragmenty są dosyć tak losowo trochę pokazane, powiem Wam, no bo w sumie jesteśmy w chapterze czwartym, ale tutaj były dwa fragmenty, które wiedziałam, że Wam nie zdążyłam pokazać, tam przez te problemy z prawami autorskimi, także. After escaping.
俺が鼓の鬼と戦っている間に、善逸はイノシシの皮をかぶった鬼殺隊士の攻撃にさらされていた。善逸は身を挺して禰豆子の箱を守ってくれたんだ。善逸、お前は。
この箱には手出しはさせない。炭治郎の大事なものなんだ。
おいおいおい、何言ってんだ。その中には鬼がいるぞ。わからねえのか。
そんなことは最初から分かってる。鬼を連れてるのは分かってた。鬼の音は人間の音と全く違うから。でも炭治郎からは泣きたくなるような優しい音がする。今まで聞いたこともないくらい優しい音だ。俺が直接炭治郎に話を聞く。だからお前は引っ込んでろ。
善逸はボロボロになりながらも禰豆子を守ってくれた。俺が思った通り、やっぱり善逸は強い人間だった。肉体だけではなく心も。善逸、お前は強いやつだ。
Wszyscy wiemy, że Zenitsu jest silniejszy niż mu się wydaje. Zwłaszcza na tym etapie już. Dobrze, obejrzeliśmy to, co było do obejrzenia. Tutaj odblokowały mi się też aż 5 z tego, co widzę. I mamy do pokonania tu jednego demona, ale zaczniemy po kolei. Zrobimy sobie tak. Rąbniemy tego demonka, który nam tu został. Od początku to chyba właśnie będzie tamten. Tu mamy zrobione. Tu mamy zrobione na razie. No i tutaj jest zrobiony. Więc pierwszy do zrobienia jest w chapterze trzecim. Temple Hunter. Dobra, biorę moje notatki, jak zwykle. No dobra. W starej buddyjskiej świątyni znajduje się jakiś demon. Jest bardzo silny i bardzo sprawny, utalentowany, bym powiedziała. W walce wręcz, hand to hand niech będzie. Tak, pokonaj go zanim No, mózg. Pokonaj go, <laughs> zanim zabije więcej ludzi. Możemy wybrać teraz i właśnie o to chodziło, żebyśmy mieli fajny wybór z większą ilością osób. Proponuję Inoskę. Dlaczego nie? Co prawda nie mam na niego spisanych i wyćwiczonych combo ataków, ale... Support. Murata jest fajny w supporcie, może sobie go weźmiemy?
さっさと行け。
<laughs> Zawsze mnie bawi. Za każdym razem. Nie ma tak, żeby mnie nie bawiło po prostu. Hajime! Bożeż ty. A! O, zmarnowany ucieczka. Ichino Kiba! Na razie weszło fajnie. Aga. U! <laughs> Hehe, to jest fajny atak. Muratą też możemy powalczyć, też jest spoko.
出られるぞ。
Nawet powiedział, że jest gotów. Doskocz i dawaj. A.
すごいじゃないか。
Chciałabym go na ulti wykończyć, wiadomo. Bam, jeszcze raz.
よし、よし、任せろ。
Ej.
それじゃあ。
Sorry, u.
よし、任せろ。
Hehe. Muszę uważać z tym atakiem, bo znowu mi braknie.
よし、よし、任せろ。それじゃあ。
No nie. Pomyliłam sobie klawisze. Będziemy z nim walczyć jeszcze raz. Chyba że wejdzie eska, ale nie czuję eski. Chciałam wykończyć go, wiecie, fajnie.
すごいだろう俺は。すごいだろう俺は。
Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. No i jeszcze obydwa poziomy fajnie by było zrobić. Zestaw ten sam poproszę.
仕事だ。
Smutno byłoby stąd wychodzić bez eski. O.
Agresja z tego demona bije. Doskok. Kilka ataków, doskok, doskok! Nie dawaj mu paść jeszcze. Zawsze jest tak, że ta pierwsza seria kombosów to tak słabo jednak siada na tych wrogach. Znowu się zmniejsza czerwony, co? Bam! Liczyno kiwa. A potem dopiero kolejne jakoś tak lepiej zadają ciosy. Oj.
よし、任せろ。それじゃあ。
Wziął się ten. Oj. No, bo by mnie złapał.
よし、出られるぞ。
No. Nie ma takiego skakania po mapie. 21. No dobra, nie najgorzej. Mogło być gorzej. <laughs>
すごいじゃん。よし、任せろ。
Jeszcze wsparcie.
それじゃあ。
Oj, unik, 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 unik. Weszło. Unik, unik, unik. Hopsa.
よし、
Ale uparcił z tego gościa.
任せろ。それじゃあ。
Oj. No nie.
面白い。覚悟しやがれ。
Mam go.
けだものの呼吸三の牙。行くぜ、猪突猛進。
Chyba go zabolało.
すごいだろう俺は、すごいだろう俺は。
A? No nie wierzę, że A. No nic, ja to będę po nagraniach robić na ten, ale to jeszcze zagramy w difficulty drugi i Tanjiro Nezuko.
気張ってやれよ。
Ale zaskoczyli mnie, powiem wam. Myślałam, że w ten sposób to eskę nabiję. No ale okej, niech będzie, niech będzie. W sensie nie dostając zbyt wielu obrażeń. Widzicie, te pierwsze ataki nie zabierają wcale tak dużo życia. 27, dobry poziom. Raz, dwa, trzy, cztery. Oj! Trzeba uważać z unikami też <laughs> w tym wypadku, żeby pasek nie zniknął. Wiecie, o co chodzi. Oj, uciekł mi przedostatni. Ale on to jest mocny atak z jego strony, trzeba przyznać. W sensie ze strony demona.
I tu. I raz, dwa, trzy, cztery. I tu. Oj, o, o, o. No, skubaniutki, no.
みなぎってきた。
Oj, oj, oj. Wstawaj.
これで決める。
Mamy go. Ha!
水の呼吸。まっすぐに前を向け、己を鼓舞しろ。頑張れ炭治郎、頑張れ。
Podoba mi się, jak on się zawsze wspiera i sam sobie krzyczy. Ale to jest super.
俺と禰豆子は誰にも負けない。
Ja! Żebym na trudnym zrobiła SK, na zwykłym nie mogła, no. Ho, ho, ho. Dobra, do tego sobie wrócę po nagraniach, bo to wiadomo. Następny byłby tu, ale zanim zagramy, to włączymy sobie jakieś wspomnienie. Chyba nie zmieszczę ich wszystkich w tym odcinku, ale zobaczymy.
なたぐも山で雲の鬼と遭遇した俺は、恐怖のあまり気絶してしまった。夢うつつの中で、俺は昔のことを思い返していた。かけがえのない大切なことを。
朝から晩までビービー泣いて恥ずかしくねえのかよ。グズが。お前みたいなやつに割く時間がもったいない。先生はな、すごい人なんだ。
でも、じいちゃんは。
じいちゃんなんて慣れ慣れしく呼ぶんじゃねえ。先生は柱だったんだ。鬼殺隊最強の称号をもらった人なんだよ。元柱に指南を受けられることなんてめったにない。先生がお前に稽古をつけてる時間は完全に無駄だ。目障りなんだよ。消えろ。なぜお前はここにいるんだ。なぜお前はここにしがみつく。
俺は、じいちゃんに答えたい。じいちゃんの教えてくれたこと、俺にかけてくれた時間は無駄じゃないんだって。じいちゃんの教えてくれた力で、俺はみんなの役に立てるんだって。
No, oczywiście jak każdy z naszych bohaterów, również Zenitsu ma jakąś smutniejszą historię. Dobra, wygląda na to, że kolejny... W którą stronę byśmy poszli? Threatened Family? Czy coś ważnego? Może pójdziemy z tym. Rui. O.
俺は体が弱かった。生まれつきだ。ある時、無惨様が現れて、俺に強い力を与えてくれた。でも両親は喜ばなかった。俺が人を食うようになったから。
なんてこと、なんてことをしたんだ、ルイ。
何か言ってる。まだ生きてるのか。
丈夫な体に産んであげられなくてごめん。
大丈夫だ、ルイ。一緒に死んでやるから。
その瞬間、唐突に理解した。父と母は、俺が人を殺した罪を、共に背負って死のうとしてくれていたのだと。本物の絆を、俺はあの夜、俺自身の手で切ってしまった。
Niektóre demony to mają naprawdę smutną historię. Dobra, proponuję jeszcze jeden. Idealna rodzina i zawalczymy tutaj. Rui. Tak, okej.
富岡さんに首を切られ、ルイという名の鬼は消滅していった。その小さな体には匂いがあった。抱えきれないほど大きな悲しみの匂いが。
ごめんなさい。全部、全部僕が悪かったんだ。でも、山ほど人を殺した僕は、地獄に行くよね。父さんと母さんと同じところへは行けないよね。
そんなことはない。一緒に行くよ、地獄でも。
どこまでも一緒よ。
全部僕が悪かったよ。ごめんなさい。ごめんなさい。ごめんなさい。ごめんなさい。
なたぐも山に救い、家族にこだわり、他の鬼をも恐怖で支配していたルイ。もちろん俺は容赦なく鬼の首に刃を振るう。だけど、鬼であることに苦しみ、自らの行いを悔いている者を踏みつけにはしない。鬼は人間だったんだから。俺と同じ人間だったんだから。
A. Dobra. Walkę zrobimy sobie teraz tutaj. Może na obie rangi, zobaczymy. I myślę, że te kolejne dwa fragmenty to zaczniemy w kolejnym odcinku. Tak. I jeszcze Wam na pewno pokażę osiągnięcie, jakie mamy tutaj już po tej walce. Mountain. Mountain, dobra. Niech będzie. Prum, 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 prum. A może powalczymy trochę Nezuko tym razem?
行くのよ。
Też nie mam jej wyćwiczonej ani wytrenowanej, no ale zobaczymy, co pójdzie. Jak pójdzie, jak wyjdzie, co wyjdzie, z czego wyjdzie. <laughs> Jaki fajny rogacz. Ło, łożeś, ty dziadu, ty. I teraz to nie mogę pewnie wejść, co? O, o. No nie. No jak go podejść?
Dobra.
すごい。
I na razie idzie. A, uciekł. Zostaw tę chmurę ode mnie z dala.
俺が行く。
A to jedzie za mną.
禰豆 子ちゃん、もう大丈夫。
No nie, to za mną leciało.
俺が行く。禰豆子ちゃん、もう 大丈夫だよ。
Wygląda, jakby go nie trafił za nic. Biedny. Na pewno chciał. Zostaw ten dymek, on leci za mną. Tak, tak. Auto namierzanie ma. Co za skubany toksyczny, bo ho, ho.
俺に任せて。
O, mam cię.
俺が行く。
Ha, ha, ha.
禰豆子ちゃん、もう大丈夫だよ。
Ble.
俺に任せて。
O, skubaniec.
俺が行く。禰豆子ちゃん、もう大丈夫だよ。
No nie obronił się, nie wierzę.
俺が行く。禰豆子ちゃん、もう大丈夫だよ。
Jeszcze mnie trafił. No trudno. No trudno. Spróbujemy teraz na hardzie. W tym samym zestawie.
禰豆子ちゃんは俺が守る。
<laughs> Ekstra. <laughs> Kawaii. Nezuko to Zenitsu.
さっさと行け。
Skubany toksyczny, no. Się wziął i uparł. Ło. A blob, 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 blob. Bam. Nie ma uciekania. O fuj. No i jeszcze mnie trafił. Jeszcze raz. Weź przestań.
俺が行く。禰豆子ちゃん、もう大丈夫だよ。
Bum, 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 bum.
すごい。
Jeszcze nie?
俺に任 せて。
Dobra, no dobra. Jak już musi. Ho, ha, ho. Tu puści pazurek, a nie skacze z nami, więc...
俺が行く。
Haha. Ty no, wziął się i obronił, no.
もう大丈夫だよ。俺が行く。
Haha.
禰豆子ちゃん、もう大丈夫だよ。
Wstawaj. No i...
O, on mnie trafił. No kto by pomyślał.
俺が行く。禰豆子ちゃん、もう大丈夫だよ。
Ale on jest skubany na obronę, no. Za każdym razem się przede mną broni.
もう大丈夫だよ。
Bam! Z buciorka. Tak też można.
禰豆子ちゃんは俺が守る。
<laughs> Ale ważne, że weszło A. Dobra. To jest tak. Ostatnie dwa fragmenty sobie zobaczymy na kolejnym odcinku. Proponuję teraz szybko wskoczyć w to, co odblokowaliśmy. Co mamy tutaj nowego? Murata, okej. To jest po prostu było odblokowany. Okej. Obrazki. Na pewno się trochę odblokowało, ale teraz już któreś na pewno zobaczymy, które to są. A, jest tu. Tu, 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 tu. Dobra. Tu na dole. Tutaj jest sporo dosyć. O, o, o. Ach, tego fragmentu nie pokazali. Może jest w którejś scenie, w którymś wspomnieniu. Okej, to jest też niezłe. Hinokami jest pokazane tak samo. Rui ze wspomnień. Zdecydowanie. O, i tego też nie pokazali. Ale może będzie jeszcze, kto tam wie. Nie wiem, czy któryś z tych na końcu więcej. Nie, ale na pewno pójdziemy do nagród i tu sobie zobaczymy, czy nam coś wpadło. Przypuszczam, że to się odblokuje, jak zobaczymy tę cutscenkę, która tam jest do odblokowania. Dobra, te były pełne. A, dwa następne. <laughs> Fajnie. Już prawie. Tu jeszcze. Wow, ale fajnie. Prawie calutki, prawie calutki. Zakładam, że jak zrobię tam eski. Jest, Tanjiro! Widać już buźkę, fajnie. Jak zrobię tam eski i sprawdzimy ostatnie fragmenty, to pewnie nam się tam odblokuje. Dobrze. To teraz w tym miejscu dziękuję Wam za wspólną grę. Życzę dobrej nocy i dnia i trzymajcie się wszyscy ciepło. Yahoo!